Czy bankowe apelacje właśnie przechodzą do historii, a banki zaczęły akceptować niekorzystne dla siebie wyroki sądów pierwszej instancji? Jak na sytuację frankowiczów wpłynie obecna nowa strategia Deutsche Banku? T S U E otwiera nowe możliwości w zakresie sankcji kredytu darmowego, a także kolejne uwagi do projektu nowej ustawy o kredycie konsumenckim. I jeszcze kilka słów o ustawie frankowej. Cały tydzień zbieramy dla Was informacje, aby je Wam udostępnić w sposób prosty i zrozumiały. Zapraszam! Kolejny wyrok T S U E dał nadzieję wielu kredytobiorcom i wpłynie na sytuację wielu z nich. Zanim jednak do tego przejdziemy, powiem Wam o kilku wydarzeniach, które również w dużym stopniu wpłyną na sytuację wielu kredytobiorców. Analitycy bankowi i analitycy finansowi twierdzili, że będzie przerwa. Natomiast Rada Polityki Pieniężnej uznała, że taka przerwa jest niepotrzebna i kolejny raz obniżyła stopy procentowe, tym razem o zero przecinek dwadzieścia pięć setnych procenta. Obecna stopa referencyjna Narodowego Banku Polskiego wynosi zatem cztery i pół procent. I to powinno cieszyć wszystkich kredytobiorców, chociaż w zasadzie głównie tych, którzy spłacają swoje kredyty oparte na zmiennym oprocentowaniu. Obniżkę stóp procentowych tłumaczy prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński. To jest bardzo znaczące złagodzenie polityki pieniężnej, które przekłada się na sytuację makroekonomiczną. A muszę dodać przy okazji, że chociaż nie jest to efekt naszego działania, ale korzystne dla gospodarki. Zmniejsza to bardzo koszty obsługi długu publicznego. I to jest wsparcie dla polityki rządu ponad siedemnaście miliardów złotych. Bank Centralny ma na celu jednak przede wszystkim pilnowanie inflacji i to właśnie ona, spadająca inflacja, stała się decyzją o obniżce stóp. We wrześniu ta inflacja utrzymała się na sierpniowym poziomie dwa przecinek dziewięć procent. To znaczy, że była w szerokim zakresie celu N B P. Ten cel to dwa i pół procent z możliwością odchyleń o jeden punkt procentowy w obie strony. No cóż, jeżeli jest przestrzeń do obniżki stóp procentowych, to po prostu należy to zrobić. Zwiększy się tym samym popyt na kredyt, a także będzie lżej firmom, które będą mogły się rozwijać, a to z kolei będzie korzystne dla całej gospodarki. Dodatkowo taką obniżkę stóp procentowych odczuje przecież również wielu kredytobiorców, a także wpłynie ona niewątpliwie na sytuację materialną wielu rodzin. Podobnie jak na sytuację wielu kredytobiorców, w tym przede wszystkim frankowiczów, wpłyną ostatnie ruchy banków dotyczące spraw frankowych. A przede wszystkim chodzi tu oczywiście o to, co się dzieje we frankowych procesach. Czy zatem banki zaczęły liczyć koszty? A może przekroczony został w ich przypadku tak zwany próg bólu? Można się tak zastanawiać nad tym, patrząc na to, co się dzieje w kwestii apelacji, czyli odwoływania się banków od niekorzystnych dla siebie wyroków sądów pierwszej instancji. Trzeba przyznać, że na wyrok w sprawie frankowej w sądzie drugiej instancji, czyli w sądzie apelacyjnym, Niejednokrotnie w wielu sprawach należy czekać nawet średnio do trzech lat. Oczekiwanie na rozprawę apelacyjną to około dwa trzy lata. Niestety takie są realia. Zmieniłoby się to, gdyby sędziowie dostali narzędzia do pomijania wniosków o całkowicie zbędne rozprawy. Banki wnosząc o rozprawę świadomie przedłużają spór, chociaż z samej rozprawy nie wynika absolutnie nic nowego i trwa on dziesięć minut. Sądy niestety niechętnie podchodzą do uznawania takiego działania za nadużycie prawa procesowego, co mogłoby dać podstawę do obciążania banków dodatkowymi kosztami. To opinia radcy prawnego Macieja Wojciechowskiego. Wtóruje mu adwokat Adam Olejnik i uważa tak. W praktyce oznacza to konieczność wieloletniego oczekiwania na prawomocne rozstrzygnięcie, co istotnie obciąża kredytobiorców emocjonalnie, lecz finansowo przede wszystkim banki. O ile kredytobiorca nie znajduje się w sytuacji, w której musi sprzedać nieruchomość i spłacić saldo zadłużenia, czekanie na wyrok drugiej instancji działa wyłącznie na niekorzyść instytucji finansowych. Z każdym miesiącem procesu narastają bowiem odsetki ustawowe za opóźnienie. Przy kredycie rzędu trzystu tysięcy pięcioletni proces może generować dodatkowy koszt odsetek sięgających około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. No tak, i tu z pomocą przyjdzie ustawa frankowa. Ale zastanawiać się należy nad inną kwestią. Jaki jest sens składania apelacji, odwoływania się od wyroków niekorzystnych w pierwszej instancji, kiedy sprawa dla banku skazana jest z góry na klęskę? No i banki chyba ten problem zaczęły dostrzegać. Dlaczego? Dlatego, że coraz więcej banków po prostu przestało apelować. Coraz więcej z nich akceptuje niekorzystne dla siebie wyroki w pierwszych instancjach w sprawach frankowych. Tym samym coraz więcej z nich zmniejsza swoje koszty procesowe, a także zmniejsza stres frankowiczów związany ze sprawami frankowymi. No i przy okazji zmniejsza też ogólny stres takiego kredytobiorcy. P K O B P, mBank, Millennium, Bank Ochrony Środowiska, B N P Paribas to pierwsze banki, które zaczęły się poddawać po wyrokach pierwszej instancji. Efekt? Krótszy proces, szybsze rozliczenie kredytu i oczywiście mniejsze koszty. Czekamy teraz, kiedy kolejne banki pójdą tą bardzo słuszną zresztą ścieżką. I będziemy to śledzić. A wy zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie mieć dostęp do wszystkich bieżących informacji. Także do tych, kiedy pojawią się nowe banki, które przestaną odwoływać się od wyroków sądów pierwszej instancji. I tym samym skrócą swoje męki, a także zmniejszą stres wszystkich kredytobiorców. Udostępnijcie również ten film wszystkim zainteresowanym, bo temat ciekawy. A skoro mowa o skracaniu bankowej męki i skracaniu walki frankowiczów z bankami, to warto wspomnieć w tym miejscu o Deutsche Banku. Jego obecna strategia może w znacznym stopniu korzystnie wpłynąć na wszystkich frankowiczów, którzy posiadają w tym banku jakikolwiek kredyt frankowy. Bank już od dłuższego czasu nie prowadzi działalności operacyjnej w Polsce, natomiast jego działalność skupia się w głównej mierze na obsłudze i wygaszaniu portfela kredytów tak zwanych walutowych. No i oczywiście bank mierzy się z falą pozwów w sprawach zarówno frankowych, jak i ostatnio w sprawach kredytów euro. Jednak Deutsche Bank postanowił w ostatnim czasie znacznie przyspieszyć swoje działania, aby jak najszybciej pozbyć się problemu frankowego i zakończyć spory z klientami. Tomasz Kowalski, czyli prezes Deutsche Bank Polska, wyjaśnił: zawieramy około dwieście porozumień miesięcznie i łącznie mamy ich trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery. Nasze podejście w tym zakresie jest dynamiczne, dostosowane do sytuacji. Nie zmieniło się tylko to, że proponujemy całkowite zakończenie relacji, bowiem naszym celem jest wyjście z działalności detalicznej na polskim rynku. Bank ma zatem określony i jasny cel. Zakończenie relacji z klientem ze względu na planowane wyjście z rynku usług finansowych w Polsce. I szczerze mówiąc, jest to pewna szansa dla frankowiczów z Deutsche Banku, dlatego że przy takim podejściu istnieje realna szansa na to, że można zawrzeć z bankiem bardzo korzystne porozumienie, dlatego że przecież bankowi również zależy na tym, aby rozstać się jak najszybciej. Tym bardziej, że według prezesa Kowalskiego sytuacja, jeżeli chodzi o kredyty frankowe w Deutsche Banku, jest w zasadzie opanowana. A co z kredytami w euro? No tu prezes wydaje się być lekko zaskoczony i uważa, że sytuacja kredytobiorców eurowych jest zupełnie inna niż tych frankowych. Duża część takich kredytów została udzielona przy wymogach zgodności walut, w których zarabiał kredytobiorca i walutą kredytu. W takich przypadkach nie mieliśmy innej możliwości finansowania takich klientów niż w walucie, w których zarabiał kredytobiorca. Ponadto, jeśli spojrzymy na rachunek ekonomiczny, to biorąc pod uwagę wysokość stóp procentowych w euro i historyczne kursy euro w odniesieniu do złotego, takie kredyty były znacznie bardziej opłacalne dla klientów niż kredyty w złotym. Dlatego trudno tutaj dowodzić szkody, którą miałby ponieść kredytobiorca. No okej. Zgodność waluty kredytu z walutą zarobków, no tak, ale od lipca dwa tysiące czternastego roku. Natomiast przecież szczyt przyznawalności i szczyt udzielania kredytów w euro przypadał na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące trzynastego. A co do opłacalności i braku szkody, no tutaj jakby prezes wpisywał się w narrację wielu osób, które uważają, że w zasadzie problemem kredytów walutowych czy pseudowalutowych jest tylko kurs, czy wzrost kursu albo jego spadek. Natomiast jakby nie dostrzegał tego, że przecież konstrukcje kredytów w euro zawierają dokładnie takie same klauzule niedozwolone i takie same konstrukcje jak kredyty frankowe, które są podważane masowo. Zresztą kredyty w euro również zaczynają być podważane wręcz masowo. Co więcej, w kwestii tych szkód to ja powiem tak, liczymy te szkody codziennie. I według naszego doświadczenia Nie są one wcale takie małe. Nie dajcie się więc zwieść słowom prezesa Deutsche Bank Polska i jeżeli spłacacie albo spłaciliście tam jakikolwiek kredyt w pseudowalucie, to przygotujcie swoje umowy i umówcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Wystarczy kliknąć link, który znajduje się w opisie filmu i w komentarzu. Tym bardziej, że Deutsche Bank Polska został niedawno dokapitalizowany przez spółkę macierzystą właśnie w kwestii zakończenia spraw, jeżeli chodzi o spory frankowe. Istnieje też duże prawdopodobieństwo, że Deutsche Bank Polska będzie kolejnym bankiem, który zostanie wpisany na listę tych, które przestały się odwoływać po niekorzystnych dla siebie wyrokach sądów pierwszej instancji w sprawach frankowych. I za to trzymamy kciuki. Oczywiście, jeżeli spłaciliście albo spłacacie kredyt we frankach, euro czy dolarach w jakimkolwiek banku, to ekspert z naszego zespołu również na Was czeka. Umówcie się na rozmowę, kliknijcie link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. No i oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie na bieżąco z każdym materiałem, będziecie mogli aktualizować swoją wiedzę. A także jestem ciekawy, jakie są Wasze doświadczenia, jeżeli chodzi o apelacje banków. Czy w Waszych sprawach bank apelował, a może wygraliście już w pierwszej instancji? Napiszcie w komentarzu, pochwalcie się. Chcesz sprzedać swój kredyt konsumencki? Według Związku Banków Polskich takie działanie jest niezgodne z duchem ochrony praw konsumenta. Co więcej, tego typu działanie powinno z urzędu podlegać badaniu sądowemu, jeżeli chodzi o legalność takiej transakcji. No ale jak się okazało, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ma zupełnie odmienne zdanie w tej kwestii. I Trybunał wyraził swoją opinię w wyroku C osiemdziesiąt na dwadzieścia cztery z dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Aby być absolutnie precyzyjnym, wyrok ten dotyczy oczywiście sankcji kredytu darmowego i sprzedaży wierzytelności czy cesji wierzytelności w sprawach dotyczących właśnie sankcji kredytu darmowego. Podstawowa teza wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w zasadzie zawiera się w jednym zdaniu. Prawo unijne nie sprzeciwia się temu, aby konsument przeniósł swoje uprawnienia dotyczące roszczeń związanych z kredytem konsumenckim na inny podmiot, który konsumentem nie jest. I pytania w tej sprawie skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej Sąd Rejonowy Warszawa-Śródmieście. Przypomnijmy w skrócie treść tych dwóch pytań. Pierwsze. Czy prawo Unii Europejskiej pozwala konsumentowi przenieść prawa z umowy kredytu na osobę, która nie jest konsumentem? Natomiast drugie pytanie brzmi następująco. Czy Sąd Krajowy Polski ma obowiązek z urzędu, czyli z własnej inicjatywy, badać umowę cesji, na którą powołuje się ów nabywca roszczeń w sprawie przeciwko bankowi, pierwotnemu kontrahentowi konsumenta? No i na pierwsze pytanie odpowiedź Trybunału jest bardzo prosta. Dyrektywa dwa tysiące osiem na czterdzieści osiem na W E Nie wyłącza możliwości przeniesienia przez konsumenta na podmiot trzeci, nie będący konsumentem, praw, które konsument wywodzi z tej dyrektywy, a zbycie tych uprawnień odpowiada celowi tej dyrektywy, jakim jest zapewnienie wysokiego poziomu ochrony konsumentów. Zaoszczędza ono bowiem trudności i kosztów, które mogłyby zniechęcić ich do samodzielnego dochodzenia roszczeń względem danego przedsiębiorcy. Czyli wszystko jasne. Chcesz sprzedać? Możesz. Jednak warto to ograniczyć tylko i wyłącznie do tych przypadków, kiedy faktycznie ma to sens. Czyli w zasadzie do sytuacji, w której dochodzenie sądowe takich roszczeń dla indywidualnego konsumenta jest po prostu nieopłacalne. Co do drugiego pytania, Trybunał wypowiedział się tak. Dyrektywa dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście na E W G nie zobowiązuje sądu do zbadania z urzędu ewentualnego nieuczciwego charakteru postanowień umowy cesji. Warunki tej umowy nie są przedmiotem sporu toczącego się przed sądem krajowym. Co więcej, spór ten toczy się między dwoma przedsiębiorcami, a zatem nie charakteryzuje się brakiem równowagi uzasadniającym sięgnięcie po ochronę konsumenta przewidzianą w dyrektywie dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście. Wyłącznie do sądu krajowego należy ocena, czy i w jakim zakresie prawo krajowe pozwala lub nakazuje sprawdzić, czy w spółce przysługuje legitymacja do wystąpienia z powództwem przeciwko bankowi. Sprawdzenia tego można dokonać w szczególności przez zbadanie treści umowy cesji. Sąd powinien jednak czuwać nad tym, aby nie pociągnęło to za sobą szkodliwych konsekwencji dla konsumenta, ani nie zaszkodziło jego skutecznej ochronie. Czyli sama umowa cesji wierzytelności w przypadku sprawy sankcji kredytu darmowego nie podlega badaniu przez sąd z urzędu, dlatego że po prostu nie jest przedmiotem sporu. Jednak to nie oznacza, że taka umowa może być nielegalna z tego względu, że sąd powinien zadbać o to, aby ochrona praw konsumenta była po prostu skuteczna. No i można powiedzieć, że w zasadzie należy się spodziewać w sprawach dotyczących sankcji kredytu darmowego, tam gdzie są te cesje, wniosków pełnomocników banków o to, aby sąd jednak taką umowę cesji zbadał. I to będzie tylko i wyłącznie zależeć od sądu, czy zechce to zrobić, czy nie. Jednak podsumowując całość, można stwierdzić, że wyrok jest bardzo korzystny dla sektora skupującego roszczenia przeciwko sektorowi bankowemu. Jednak jeżeli będziecie się zastanawiać, czy w ogóle warto z takiej cesji wierzytelności skorzystać, no to faktycznie warto wziąć wszystkie za i wszystkie przeciw. Warto się zastanowić nad tym, czy taka cesja w ogóle Wam się opłaca i dokonać jej tylko i wyłącznie w sytuacji, w której faktycznie nie ma żadnych innych opcji. Zastanawiam się też nad taką rzeczą, czy ten wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z dziewiątego października wpłynie, czy będzie miał jakiekolwiek przełożenie na cesję wierzytelności w sprawach frankowych. Jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. No i oczywiście udostępnijcie ten film wszystkim, których może ten temat interesować. A zanim przejdziemy do kolejnego tematu tego filmu, Wyjmijcie z szuflad swoje umowy kredytów gotówkowych, konsolidacyjnych. Sprawdźcie, czy macie komplet dokumentów i umówcie się na bezpłatną analizę swoich umów. Ekspert z naszego zespołu przeanalizuje bezpłatnie taką umowę. Jeżeli będzie wadliwa, to powie Wam, jakie macie możliwości. Wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. Również jeżeli spłacacie albo spłaciliście kredyty we frankach, euro, dolarach, w każdej innej walucie, także umówcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Link oczywiście w opisie filmu i w komentarzu. Zapraszamy! Cały czas trwają konsultacje dotyczące przygotowanego przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów nowego projektu ustawy o kredycie konsumenckim. I jak się okazuje, ten nowy projekt z dnia na dzień wręcz budzi coraz większe emocje. W poprzednim odcinku przedstawiłem Wam opinię Rzecznika Finansowego na temat y, sankcji kredytu darmowego tej projektowanej i tej obecnej. Więc dzisiaj skupimy się na uwagach, które wpłynęły do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów ze strony Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego oraz ze strony Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. I oczywiście kością niezgody, tą największą kością niezgody jest sankcja kredytu darmowego. Cały nowy projekt ustawy o kredycie konsumenckim, łącznie z sankcją kredytu darmowego, omawiałem w jednym z poprzednich odcinków. Link, jeżeli Was to interesuje, do tego odcinka znajdziecie tutaj. Natomiast teraz skupimy się na uwagach, jakie wpłynęły ze strony Komisji Nadzoru Finansowego i Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Urząd Komisji Nadzoru Finansowego stwierdził wprost: przepisy tworzone w oderwaniu od realiów rynkowych. I swoje uwagi urząd przedstawił na stu dwóch stronach. Oto te najważniejsze. Projekt nie uwzględnia realnego obrazu tego rynku, a co za tym idzie, nie stanowi adekwatnej odpowiedzi na aktualne wyzwania rynku kredytów konsumenckich w Polsce. W projekcie ustawy ani w jego uzasadnieniu nie wskazano, w jakim zakresie i w jaki sposób przyjęte w nim koncepcje miałyby stanowić odpowiedź na zdiagnozowane przez projektodawcę realne problemy funkcjonowania kredytu konsumenckiego. Tworzone w oderwaniu od realiów rynkowych przepisy mogą stać się źródłem pogłębienia niepewności i ryzyka prawnego. Projekt zmierza do wprowadzenia nowych koncepcji, które poszerzą lub pogłębią zakres niepewności prawnej. Ich wprowadzenie nie było poprzedzone i poparte analizą danych dotyczących rynku. Idźmy dalej. Zamiast zapewnienia adekwatnej ochrony konsumentów, może dojść do finansowego wykluczenia znaczącej ich części na skutek stosowania przez kredytodawców deriskingu i ograniczenia dostępności kredytu konsumenckiego. Ograniczenia strony podażowej przy niezmienionym popycie wiązać musi się z arbitrażem regulacyjnym i rozwojem szarej strefy, a w najlepszym wypadku z dominowaniem krajowego rynku consumer finance przez kredytodawców z innych państw członkowskich Unii Europejskiej. Na skutek stosowania przez kredytodawców deriskingu i ograniczenia dostępności kredytu konsumenckiego może dojść do finansowego wykluczenia znaczącej części konsumentów.
No, czyli nadciąga Armagedon. Znowu. Zresztą do tej narracji w zasadzie zaczynamy się przyzwyczajać. W dalszej części swoich wywodów Komisja Nadzoru Finansowego chce bardzo precyzyjnego i dokładnego określenia definicji całkowitej kwoty kredytu. Zauważa tym samym, że w projektowanej wersji ustawy, tej nowej, definicja całkowitej kwoty kredytu jest dokładnie taka sama jak w przepisach z dwa tysiące ósmego roku. Co więcej, Komisja Nadzoru Finansowego domaga się wręcz, aby nowy projekt ustawy o kredycie konsumenckim dopuszczał także kredytowanie kosztów kredytu. No, zupełnie tak, jakby to było dzisiaj niemożliwe. Ale najlepsze jest to, że urząd uważa, że nowy projekt, czy prace nad nowym projektem ustawy o kredycie konsumenckim są idealną okazją do tego, aby wreszcie w sposób jednoznaczny i dokładny uregulować kwestię pobierania odsetek od kredytowanych kosztów. No, może należy się z tym zgodzić. Natomiast dość kontrowersyjną opinią Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego jest to, że sankcja kredytu darmowego stanowi problem systemowy. Problem, który może się pojawić w krajowym systemie finansowym. Wykładnia przepisów unijnych powinna prowadzić do tezy o braku automatyzmu stosowania sankcji kredytu darmowego. Sankcja musi pozostawać proporcjonalna do naruszenia. Należy zatem ponownie przemyśleć kształt proponowanej sankcji nakładanej na kredytodawców. Nie może ona polegać na przyznawaniu konsumentowi uprawnienia do automatycznego żądania od kredytodawcy zwrotu kredytu bez odsetek i innych kosztów kredytu. Czyli idąc tym tropem, to kto powinien decydować? Bank? Komisja Nadzoru Finansowego? No ludzie. Na koniec Komisja Nadzoru Finansowego krytykuje oczywiście rozwiązania związane z sankcją kredytu darmowego w przypadku błędów przy ocenie zdolności kredytowej. I tutaj swoje zdanie na ten temat dorzucił również Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Może to stanowić pretekst do instrumentalnego wykorzystywania prawa w celu osiągnięcia korzyści przez kredytobiorców, jak również przez podmioty wyspecjalizowane w dochodzeniu roszczeń. Może to prowadzić do ograniczenia dostępności kredytów konsumpcyjnych dla klientów, utraty przychodów odsetkowych i do wzrostu kosztów działalności kredytodawców. Czyli przewrotnie powiem, może to doprowadzić do kolejnych rekordów, jeżeli chodzi o dochody banków. Jednakże niezależnie do czego to doprowadzi, można wysnuć jeden zasadniczy wniosek, przynajmniej na tym etapie, że do ostatecznej wersji nowej ustawy o kredycie konsumenckim, takiej, która będzie zaspokajać potrzeby i dogodzi wszystkim stronom, droga daleka, kręta i bardzo wyboista. I wydaje się, że zdrowy rozsądek zachował tylko rzecznik finansowy. Ale mówiłem o tym w ostatnim odcinku, w którym zresztą wspominałem także o ustawie frankowej. Bo wiecie, że trafiła do Sejmu. A wiecie, kiedy będzie pierwsze czytanie projektu?
piętnastego października. A więc prawdziwy ekspres. Śledźcie więc to wszystko razem z nami, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie na bieżąco i śledźcie wszystkie nasze materiały. Dowiecie się także, czy bank może bezkarnie kopiować dokumenty swoich klientów, o czym również mówiłem w ostatnim odcinku, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie go teraz.